Klaudia i Valentyn już po ślubie. Produkcja Rolnik szuka żony przekazała radosne wieści. Na oficjalnym profilu Rolnik szuka żony opublikowano właśnie zdjęcie, które aż emanuje szczęściem. Produkcja pochwaliła się radosną nowiną, a mianowicie ślubem. Kto stanął na ślubnym kobiercu? Klaudia i Valentyn poznali się dzięki programowi Rolnik szuka żony. On, rolnik pochodzący z malowniczej wsi, poszukujący miłości i partnerki do wspólnego życia, ona, energiczna i uśmiechnięta kandydatka, która szybko skradła jego serce. Ich historia zaczęła się na oczach widzów, a wzajemne uczucie rozwijało się z odcinka na odcinek. Teraz para postanowiła przypieczętować swoją miłość i rozpocząć nowy rozdział jako małżeństwo. Rolnik szuka żony ogłasza radosną nowinę. Ekipa programu Rolnik szuka żony podzieliła się w mediach społecznościowych wyjątkowym zdjęciem i wzruszającym komunikatem. Fani produkcji dowiedzieli się, że Klaudia i Valentyn, uczestnicy jednej z edycji, właśnie rozpoczęli wspólne życie jako małżeństwo. Kiedy nowy sezon Rolnik szuka żony, poza gratulacjami dla pary produkcja przypomniała, że już czternastego września widzowie będą mogli poznać kolejne opowieści miłosne w nowym sezonie Rolnik szuka żony. To zapowiedź pełna emocji, która z pewnością rozbudziła apetyt fanów na nadchodzące odcinki. Wszystko wskazuje na to, że jesień znów będzie należała do rolników poszukujących swojej drugiej połówki. Zachwyceni widzowie nie kryją wzruszenia. Pod zdjęciami ze ślubu, jakie zostały udostępnione przez produkcję Rolnik szuka żony, pojawiło się mnóstwo gratulacji i ciepłych słów. Widzowie pisali, wszystkiego dobrego na nowej drodze życia.